Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w redakcji czasopisma Królowa Różańca Świętego w naszym pompejańskim podcaście. Dzisiaj mam dla Was świadectwo, które napisała dla nas Joanna i zatytułowała słowami Zdrowe dziecko. Jest ono bardzo ciekawe i ukazało się w numerze siedemdziesiątym trzecim naszego dwumiesięcznika Królowa Różańca Świętego. Przeczytajmy. Pisze Joanna. Czwarta ciąża była dla mnie i męża sporą niespodzianką, ponieważ od ostatniej ciąży minęło już dziewięć lat, ale byliśmy szczęśliwi. Miałam trzydzieści siedem lat, więc lekarz skierował mnie na badania prenatalne. Po około tygodniu otrzymałam telefon z przychodni, że jestem proszona na omówienie wyników z lekarzem. Był to dla mnie pierwszy sygnał, że coś jest nie tak. Jeżeli wszystko jest w porządku, wyniki przesyłane są e-mailem. Na spotkaniu dowiedziałam się, że występuje wysokie ryzyko zespołu Downa u dziecka. Byliśmy w szoku, ponieważ nasze starsze dzieci są zdrowe, ale bojąc się poronienia, nie zdecydowałam się na inwazyjne badanie, czyli amniopunkcję, które miało potwierdzić lub zaprzeczyć ten wynik. Czekaliśmy na nasze dziecko i powoli oswajaliśmy się z myślą, że może być chore, a jednak wciąż miałam nadzieję. Niestety nie umiałam wyzbyć się strachu. Bałam się, jak sobie poradzę, jak będzie wyglądać nasze życie, jaki czeka mnie ból serca, jeżeli to kochane dzieciątko będzie cierpieć przez choroby współistniejące. W pracy o moich zmartwieniach wiedziało bardzo niewiele osób, ale Pan Bóg chciał, żebym właśnie usłyszała o nowennie pompejańskiej i zaczęła się modlić. Minęło zaledwie kilka tygodni od odbioru wyników badań prenatalnych, gdy usłyszałam rozmowę dwóch współpracowników o nowennie. Zaczęłam się przysłuchiwać, a potem włączyłam się do rozmowy, aby dowiedzieć się więcej o tej modlitwie. Następnie zaczęłam dokładnie czytać w internecie na temat nowenny. Postanowiłam odprawić całą w intencji zdrowia mojego nienarodzonego dziecka. Codziennie modliłam się z nadzieją i wiarą. Z każdym dniem z większym pokojem serca Pan Bóg dał naszej rodzinie poczucie, że nawet jeśli nasze maleństwo będzie chore, to i tak będzie naszą wielką radością i miłością. Kolejne badania U S G wykazywały, że wszystkie parametry dziecka są w normie. W czterdziestym tygodniu ciąży urodziłam piękną i całkowicie zdrową córeczkę. Łaska Boża jest nieograniczona i niepojęta. Trzeba zawsze ufać. Chcę powiedzieć wszystkim matkom, które przeżywają podobne problemy, aby zaufały Bogu, bo On zawsze ma dla nas najlepszy plan. Podpisane Joanna.
Dziękujemy Ci, Joanno, za Twoje świadectwo. Gdyby tu chodziło o nagrody takie filmowe, dostałabyś Oscara za rolę pierwszoplanową, za to, że podjęła się tej modlitwy, za to, że uczepiła się tego łańcucha nadziei, jakim jest różaniec. A Oscar za rolę drugoplanową otrzymałyby te osoby, które gdzieś tam w twojej pracy w tle rozmawiały o nowennie pompejańskiej, a ty przypadkiem, przypadkiem, chyba nie ma przypadków, chyba że w gramatyce, dowiedziałaś się o tej rozmowie, usłyszałaś ją i włączyłaś. Włączyłaś się nie tylko do rozmowy, ale do modlitwy. I to też dla nas jest wskazówka, żebyśmy się nie wstydzili w miejscach naszej pracy, naszych spotkań, naszej wspólnocie. Mówić o tej wspaniałej modlitwie, o tym pięknym nabożeństwie, tak wymagającym, ale tak wspaniałym, bo danym nam przez Matkę Bożą, jakim jest właśnie nowennna pompejańska. Czasami się słyszy, że nie powinniśmy w przestrzeni publicznej mówić o modlitwie, bo wiara jest sprawą prywatną. Nic bardziej błędnego. Nasza wiara, nasze odkrywanie Boga jest sprawą powszechną, która dotyczy każdego człowieka. Każdy z nas ma głód Boga, każdy ma głód modlitwy, a poprzez rozmowę z Bogiem, poprzez właśnie modlitwę, między innymi różańcową, między innymi nowennę pompejańską, tę więź z Nim, naszym Stwórcą, budujemy. A Matka Boża jest niezawodna jako nasza pocieszycielka, nasza patronka, wspomożycielka. Ona nas nauczyła tej modlitwy, jaką jest nowennna pompejańska, i dlatego nazywamy ją nowenną nie do odparcia, ponieważ ona jest zawsze w jakiś sposób, ale zawsze wysłuchiwana. Nie zawsze tak, jakbyśmy chcieli, niemniej spodziewaj się owoców tej modlitwy, jeśli ją odmawiasz. Jeśli ty masz świadectwo nowenny pompejańskiej i tak jak Joanna chcesz się tym świadectwem podzielić, to nie zwlekaj, napisz jak najprędzej na adres świadectwa małpa królowa kropka p l. To nasz kolejny podcast po dłuższej przerwie. Będziemy starali się troszkę częściej robić nagrania podcastów, niemniej wszystko w miarę możliwości. Jednocześnie mam taki krótki komunikat, że osoby, które szukają naszych podcastów na stronie internetowej, niech wiedzą, że adres strony internetowej ze świadectwami nowenny pompejańskiej został zmieniony i tak jak dawniej był to adres pompejańska kropka rosemaria kropka p l, tak teraz jest to adres pompejańska kropka królowa kropka p l. Adres jest łatwiejszy do zapamiętania i łatwiej można go przekazać innym. Na cześć naszej matki, naszej wspomożycielki, pompejańska królowa kropka p l.
Tak więc w razie czego, jakbyś chciał, chciała znaleźć więcej świadectw albo nauczyć się tej modlitwy, jaką jest nowenna pompejańska, odwiedź tę stronę pompejańska kropka królowa kropka p l. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Marek Woś, Fundacja Królowej Różańca Świętego. Do usłyszenia.
Dziękuję Ci za wysłuchanie tego podcastu. Zapraszam, żeby podzielić się nim dalej, żeby poszedł dalej świat. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają nasze działania, naszej Fundacji Królowej Różańca Świętego i przyczyniają się do tego, żeby chwała Matki Bożej Pompejańskiej rozpowszechniała się po całej Polsce. To też dzieje się dzięki temu czasopismu Królowa Różańca Świętego, w którym znajdziesz mnóstwo świadectw nowenny pompejańskiej, ale nie tylko, bo zawsze piszemy o sanktuarium w Pompejach, o bieżących wydarzeniach tego miejsca. Piszemy o duchowości, historii tego sanktuarium. Chcemy, żeby nowenna pompejańska była tylko takimi drzwiami, takimi, taką bramą, przez którą wejdziemy w ten piękny, wspaniały świat i staniemy się pompejańską rodziną czcicieli Maryi pod tym wezwaniem właśnie Matki Bożej Pompejańskiej. Dziękuję i do wysłuchania. Marek Woś, Fundacja Królowej Różańca Świętego.